Witam Ciebie serdecznie kolejnego dnia naszego wyzwania. Osiemnasty dzień kalendarza adwentowych praktyk dwa tysiące dwudziesty trzeciego, gdzie dbamy o kondycję naszych mięśni dna miednicy. Dzisiaj z gimnastyki słowiańskiej świat średni, krąg dziewiąty, a z jogi pozycja skrętu mędrca. Dobrze, zaczynamy od klęku, od pozycji świata średniego, więc kolana troszeczkę szerzej niż biodra, stopy luźno leżą na ziemi, nadgarstki idą na nadnercza, łokcie przenosimy maksymalnie do przodu, żebyś poczuła wyciąganie w klatce piersiowej i napięcie w barkach. Czubek głowy do nieba, broda lekko do góry. Weź głęboki wdech i wydech. Teraz połącz ze sobą stopy e, i ściągnij łopatki, pomasuj pachy, zagarnij piersi, pomasuj mostek, szyję, twarz. Idą ręce do pączka nad głową, kierujemy ręce do tyłu, tak żeby otworzyć klatkę piersiową, wyprostować odcinek piersiowy kręgosłupa. I teraz mobilizacja dna miednicy i skłon do boku, ale patrzymy w niebo, a górny łokieć próbujemy troszkę cofnąć, tak żeby otworzyć klatkę piersiową. Wdech i wydech. Góra. Powrót rąk. Poprzez automasaż na nadnercza rozstawiamy stopy i świadomie rozluźniamy dno miednicy z głębokim oddechem. Połącz stopy, ręce znowu poprzez automasaż z czułością do swojego ciała. Idą na górę do pączka. Mobilizacja dna miednicy i skłon w drugą stronę. Patrzymy w niebo, górny łokieć cofamy. Wdech i wydech. Góra, wracają ręce. Rozstaw stopy i świadomie skieruj oddech i rozluźnij mięśnie dna miednicy. Połącz stopy i jeszcze. I mobilizacja dna miednicy i w drugą stronę skłon, właściwie w pierwszą. Wdech, wydech. Góra, powrót. Rozstaw stopy, oddech.
Połącz ręce do pączka i skłon w drugą stronę, popatrz w niebo. Cofnij górny łokieć i góra. I powrót rąk. I w pozycji wyjściowej rozstaw stopy i rozluźnij dno miednicy z oddechem. Jeszcze po razie. Stopy, ręce, skłon, góra, powrót rąk, rozstaw stopy. Stopy, ręce, skłon, góra, powrót rąk, rozstaw stopy. Wdech i wydech. Rozluźnij dno miednicy. I rozluźnij całe ciało. I przejdziemy sobie do ćwiczenia z jogi. Siądź w pozycji płaskiej, w siadzie płaskim. Stopy zadzieramy, palce zadzieramy do nieba. Proste plecy. Teraz wdech i wydech. Jedną nogę zginamy w kolanie. Stawiamy taką ugiętą na ziemi. I robimy skręt w stronę tej ugiętej nogi, przekładając rękę za nią, tak żebyś poczuła, że skręcasz tułów i zacznij głęboko oddychać. Spróbuj w tym oddechu rozluźnić dno miednicy. Odkręcenie, powrót nogi, wdech i wydech. Druga noga ugięta w kolanie, stopa na wysokości kolana, stoi na ziemi. Skręcamy się w drugą stronę, odpychając ręką, kolano zgięte i skręcamy cały tułów. I głębokie oddechy.
I odkręcenie, wraca noga do leżenia, wdech i wydech. I dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą praktykę i zapraszam Cię na jutro. Kontynuujemy.